Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Phasmophobii. Dzisiaj sobie gramy z Misiana Misiana
Siema.
i z dmuchanym balonem.
Jest. Jestem.
No i szukamy ducha.
Jaki tu wypas.
No.
Full wypas, no widzisz, dużo się pozmieniało.
No, to aparat.
Tak, było na streamie. Tak. Zapraszam na Discorda. Link oczywiście w opisie.
Dzisiaj ostre tryhardowanie. Widzieliście gdzieś kości?
Tak, dzisiaj, dzisiaj try hard, widzowie.
Ja opuszczę drzwi. Opuszczę drzwi.
O, moja ulubiona gra.
Jaka, a, karta tarota?
Karty?
Idziemy grać?
Dobra.
Czekaj, jeszcze nie.
Czekaj, to ja...
Najpierw znajdź mojego pokój.
O.
Najpierw znajdź kogoś kość.
O. A masz aparat?
Muszę zrobić zdjęcie.
O. I zachęcam do zostawiania łapki w górę. O, mam kość.
R.
Czaszka.
Jest gdzieś. Gdzie?
No, w kuchni.
No. E, jakby co, to w pokoju ten. O, faktycznie jest czacha. E, w pokoju dziecka nie ma gdzie się schować.
I on tutaj, on tutaj jest.
No i śm- jest!
Jest tu.
Wiesz, gdzie się schować.
Tu
Stójcie.
No, ale tam tego nie ma.
jest. Tu jest.
Co jest? Tutaj duch?
No.
Ile jest stopni?
No dobra, zostawiam tu aparat i lecę. Po itemy.
Wyjdź! Nie odpowiada nic na spirit. No kto to odpala ten telewizor? Ja pierdzie.
Ja nie odpaliłem.
Ja, ja. Ja lecę po itemy.
Też idę po itemy. I M F by się przydał i krucyfiks.
Też nie. Jestem już nie ma.
Ale drugi.
O.
Drugi E M F?
O, hunt był, był. Czy to wy zamknęliście drzwi?
Nie, ja zamknąłem.
No.
To był hunt? Bez nikogo?
Nie, ja zamknąłem.
A, dobra.
M- możecie wyłączyć ten telewizor?
Tak, oczywiście.
Nie wiem, po co wy włączycie ten...
O.
Wezmę kamerę jeszcze jedną, jakby co.
Jeżeli wyrzuci e, książkę, to znaczy, że nie chce pisać.
Orby.
Orby?
Pokaż. Pokaju. Pokażę. Rzeczywiście pisze.
Trójka. Piszę.
Trzy, pismo ducha.
Napisał.
Dwa szybkie dowody.
Nypycy.
Dwójka.
Mówiliśmy się wielki tryhard.
W sensie trójka. A, znowu trójka.
Trójka, dwójka.
Ty.
Tu jest długa.
Dobra.
Tu gdzieś rzuci.
Czekaj, zapalmy światło.
Wziąłem czachę.
No może zgasi.
Ja patrzę U V-ką, bo to coś było. Tylko czy w ogóle U V
Nie może być, nie może być U V-ki nie, i nie może być M F-ki.
I M F A.
To I M F A możemy powyłączać.
No. No, może, mogą być mrożne Spirit albo docy. Czekaj.
Spirit albo docy. To po drugie docy.
No to w sumie ty tam patrz do C, a ja pójdę po tego.
To no, nie może być opakę. Nie, goryja nie może być.
No pójść.
I will go up, I will go up, I will go up.
Już patrzę, bo nie było mroźnych.
Na razie z czego co widziałem, nie było mroźnych ani, ani, ani jednego. Dobra, weź ktoś krócej i idziemy z nim porozmawiać.
No dobra, mamy, mamy jedno ten wyzwanie.
Wziąłem.
Mamy tak. Wykryj obecność ducha za pomocą czujnika ruchu i odpędź ducha przy pomocy kadzidła tygodnia gracza.
Ja wziąłem czujnik. Ja wziąłem czujnik.
Ja mam kamerę.
Czujnik będzie łatwy nawet.
No.
I odpędź gracza przy użyciu.
A ktoś wziął czujnik? Tak, wziął. Czujnik? To był?
Tam. Czujnik.
Teraz ja.
Mówiłeś, że to mógł być obaka. Nie, nie, to nie był czujnik. To tylko,
Teraz, w sensie teraz czujnik. Teraz mroźny.
tylko miesiany miesiąc.
Nie chcę nic odpowiadać.
Tylko Fred. Dobra, lecę po sól na zdjęcia. Biorę coś świecę wziąć.
A.
Mamy tam kruca postawionego?
Ta, dwa nawet.
Tak, padł.
Jest.
Dobra.
zero przecinek jeden było.
Tu gdzieś rzucę ciągle.
Nie może być. Mi, mroźna.
Skąd wiesz?
Mroźna?
A, jest.
Tutaj, tu, tu.
Pewnie widział. E, dobra, zostawimy na zdjęcie.
Revenant. O kurde, nie, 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 nie ryzykujmy, bo to jest Revenant. Chociaż możemy zrobić full, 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 full gierka.
Tak?
Party przecież ta ruta.
Daj mi aparat ktoś, kto ma aparat.
E, jest w środku albo tutaj.
Dobra, to wezmę aparat.
Bo wziąłem ten świeczki i ten sól, żeby wziąć, zrobić.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie. Wywaliło go.
Zrobimy zdjęcie?
Wywaliło go.
Wywaliło go?
To, bo leży sama, widzisz?
Cool.
No, go nie ma. Chodź, chodź.
Może on miał niską psychę. Oby. Chociaż sobie sól.
Karta tarota. Czego tu możemy jeszcze zrobić zdjęcia?
No soli jak tepnie plus świeczki. No. Stawiłeś?
Co?
Hmm.
A czym się to... O, dobra. Dobra już. O! Krucyfiksem rusza. O. Zdjęcie.
Aha. Czyli odsuwa kruca, nie.
Załapało?
Odsuwa kruca, czyli chce zaatakować powoli.
Y, dobra, poczekaj, ja na szybkie, takie dosłownie szybciutkie ze dwóch.
Bruch. Ale powdepnął.
Już.
Dobra, ja na, wdepnął w sól. O.
E, zrób zdjęcie.
Interakcja plus... Aha, fajnie. Nie. Inna jest ta gra. Nie będziemy mieli. Dobre.
Nie da się karty Tarota na dworze? Chyba się nie da.
Da się, patrz. Robisz tak. Daj no to. Daj no to. Daj to.
Nie. Już.
Daj. Robisz tak. Leciutko tak i szybko wychodzisz, nie?
Daj, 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 ja, ja wezmę.
Pojedynczo, pojedynczo robimy. Dawaj ju. Leciutko wyjdziesz i wychodzisz, jak bierze już. I?
Demon.
Pokaż, daj no.
Szara demon. Szara demon.
No też mam. The Tower.
A jaka?
Niebieska. Ale to nieważne.
The Tower znowu. O, był jakiś Joker na końcu.
Dobra, ja sobie wszystko powykorzystywam.
Nie, no to daj, ja chcę też.
Dobra, to pojedynczo, no. Jeju.
The Hermit. Niebieska, dobra.
The Tower.
Znowu.
Mhm. A czy kolor to nie ma znaczenia tego, no.
Wheel of the Moon. Wheel, znaczy Wheel of the Fortune i czerwona, więc... Nie no, ma znaczenie.
The Wheel of Fortune czerwone. Czekaj! Nie rób.
Czemu?
Mamy po zero psychy.
No i bardzo dobrze, lecimy jeszcze. The Tower.
Pokaż.
Końcu, końcowa.
O, no to jedziemy stąd.
No.
Prawie wszystkie zdjęcia zrobione, ale no.
Nie no, nie.
Dobra.
Tak.
Chodź tu.
Gdzie?
Zrobię idealne zdjęcie i jedziemy. No. Ręka mi się znowu zbagowała, widzowie. Fajnie. Dobra, jeszcze jedna rundka. Revenant łatwo. tysiąc sto piętnaście.
Ty, a ja zaznaczyłem?
No właśnie, zaznaczyłeś? Masz dzień.
Nie. Dobra, biorę trzy rzeczy, nie biorę tego. Mm, latarki.
Dobra, jak może, mogliście wcześniej zobaczyć, wcześniej był Revenant, teraz ciekawe co będzie, bo są różne duchy.
Ja się nie Nie zaznaczyłam.
Tak, balon nie zaznaczył, niestety, ponieważ zapomniał.
Dobra, ja tu w korytarzu zostawiam wszystkie rzeczy i idę po następne i po latarkę.
Widzowie, miejmy nadzieję.
No i
Hiding spota nie ma w tym.
w garażu?
W garażu.
Ale ty wiesz, że na przykład ten, te szafki duch może otwierać.
Nie, nie może. Nie.
Tak, bo ostatnio mi otworzył tą szafkę.
Czemu ktoś tu otwierał, chłop?
Grałem z profesorem.
Co ty tam robisz?
No, nieważne. Nie, ale ostatnio mi duch otworzył szafkę.
Nice.
Znaczy tą metalową szafę.
Nice.
Nie wiem jak, ale otworzył.
Tu coś rzuca. Spokojniej.
Gdzie rzuca?
Tu, w kuchni.
Tu? No właśnie, w kuchni, dobra.
Tu w kuchni.
Tu. Wszystkie rzeczy są tu. O!
Spirit.
Kuchnia? W końcu jest.
W kuchni, w kuchni, po prawej stronie. Y, Spirit. Locy tam wezmę.
Dobra, patrzę I M F. Jak działa ten I M F?
Normalnie. Pokazuję ci, gdzie co zrobił i ile. Gdzie zamknął?
Dwa, dwa, pięćdziesiąt.
Pisze?
Faktycznie, to dobrze działa.
Pisze?
O, trzy. Stary, ty zobacz, jak to dobrze działa.
No, widzisz?
Pokazuje, masz trzy różne. Pokazuje, ile jest dokładnie, czyli dwa dwadzieścia jeden tutaj, dwa dziewięćdziesiąt sześć i pokazuje, jest w którym kierunku.
No gdzie? No w którym kierunku? Yy, ile metrów od ciebie i u góry masz jeszcze level, jaki jest I M F.
No.
A sam ten?
No.
Napisał? Ty napisał.
O, tu.
Napisał.
Gdzie?
No są.
A, tutaj jest pismo. Nie wiem, nawet nie widziałem.
Sprawdzę orby. Kurde, co ja zrobiłem?
Dobra. Czyli spirit plus pismo ducha, dobra.
Ta, jeszcze... O, czekaj, mogą być orby? Mogą.
O, jeden,
Może być polter.
dwa, trzy.
Możemy zrobić polter bombę.
Bomba?
Polter bomba.
No to dawaj.
Dawaj te.
Ej, rzucę jakąś rzecz, to mogę wziąć więcej? Tak.
No. No!
Jeszcze bliżej. No.
Dobra, git.
Nie, jest git. Teraz tak jeszcze zrobię. Pyk. No. O. I dobra. I tu. I jeszcze to.
Mam jeszcze talerz odejść. Weź to. Na razie.
O. Nie no dobra, zostaw już. Jest idealna polterbomba.
Jeszcze sprawdzę orby.
Ja sprawdzę glowstick.
Patrz.
Sprawdzam glowstickiem wszystko.
Jeszcze raz to zrobi. Już.
Sprawdzę drzwi. Czy on dziś otwierał drzwi?
Nie, chyba nie.
Sprawdzę się. Nie ma. Trochę nam się...
Jeszcze raz trzeba zrobić ten polter. Ja zrobię.
Słabo robi. E, I co jest? I jest pentagram albo coś?
Nie wiem.
Pewnie pozytywka, jak nie widziałeś. A w piwnicy patrzyłeś?
Ta.
No to pewnie będzie pozytywka.
Jeden kubek.
Nie, nie ma pozytywki.
O. To może karty.
A patrzyłeś, czy są karty? Aha, no to. Biorę, biorę.
Polterbomba zrobiona.
Mogę zrobić drugą, jak chcesz.
Możemy zrobić.
No, to ja już zrobię.
A tam.
Karty zostawię, żeby na dworzu wziąć. Otworzyć.
Druga chodź.
No dobra, ja, ja zrobię tą drugą polterbombę, mówię.
Otworzył drzwi. A nie?
Gdzie?
Czekaj. Zrobił coś. Coś.
Na glowsticku, znaczy no ten, nic nie ma. Tutaj blisko, ale może gdzieś indziej otworzyć.
Coś. Tu coś zrobił.
Nie, nie.
Drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi zrobił.
Nie. Tu?
No.
No nie ma.
Nie ma? No to, a to nie, to nie.
A od tej strony też nie ma. Coś, że pali tu się.
Mam dada.
Tak, ty?
No. Ja.
Zgadłeś? Tak.
Ta. Szybki jest. To może być...
Szybki?
Czekaj. Pokaż mi Deogena. Nie, czy nie wystawia...
Ale szybki. Boże, jak to zrobiłem?
Dobra, to nie może być Deogen.
E, nie może być, dobra.
Spirit. Yy, on mi swojego miejsca. Yy, nie przepym.
Nie wiem. Polter. Czekaj, zobaczę polter bombę.
A, no sprawdź, sprawdź tam. Ja robię zdjęcia.
Kurde, nie dał mi, nie dał mi dokończyć. O, włączyłeś te ankorki, dzięki. Robię drugą polter bombę. Na wszelki. Jakby tamtą... Czy jakby tą jedną zniszczył, nie?
Czekaj, jeszcze mogę zrobić tutaj zdjęcie.
Kor... Spi...
Rozwalił.
Ten spalił. Agresor.
Eee...
Użyj kadzidła. I zobaczymy, po, czy po stu dwudziestu sekundach ten zaatakuje.
Mhm. Tylko będę musiał pewnie zobaczyć, ile mam psych. Mam... Nie no, mam trzydzieści pięć psychy. Wziąłem sobie dwa tapsy.
Kurde, światło byś mógł mi zapalić. Bym zrobił polter bombę. Weź sprawdź mroźne.
Rośna?
Mroźne temperatury. Na blacie leżą, no.
Co tam?
Czekaj, robię jeszcze raz polter bombę. No, ile?
Już patrzę. Pół. Pół stopnia.
Patrz jeszcze, patrz jeszcze.
jeden osiem. jeden jeden. dwa trzy.
Zobacz orby.
jeden jeden. jeden zero. jeden osiem. Nie, nie ma chyba.
Zobacz orby.
Tak, też będę widział.
Nie, na kamerze. Możesz tylko.
No. Myślę, że...
Rzucił czymś, kubkiem. Poczekaj. Ale nie, pol nie ruszył polterbomby.
Ale to jak on huntuje.
Tak też może.
No tak, ale bardziej jak on huntuje.
Tak też można. O, nóż wezmę, położę. Tylko niech... No, wiadomo.
Dobra, to może być tak. Co to jeszcze nie może być?
Nie wiem.
Hmm.
Myśl logicznie.
Te orby zobaczę. A, mam tylko jedną kamerę. No super.
No. Jak? Z orbami?
A, czekaj, um, czy docy... Nie, docy by dały tylko Deogena, którego mam skreślonego.
Prawdopodobnie to nie będzie Deogen. Na sto.
A, patrzę.
Kurde, nie, ja to nie sprawdzę te orbów.
Bo nie ma orbów, ale jakby nie było, jakby nie była Mara.
Reszta... No. A czekaj, a właśnie, pokaż mi Marę. Kurde, nie to.
Nie, Mara to raczej nie będzie.
Mara.
Rzuci coś?
Za zaatakuje w mroku. Wątpię. Chociaż? Czekaj, nie wiem. Pokaż mi Moroi.
Nie.
Eee, co? Moroi powstać z grobu, aby wysadzić energię z żywych, zanieść klątwę, którą mogą, można wyleczyć jedynie za pomocą antidotum lub uciekając bardzo daleko. Im szybsze, słabsze są ofiary, tym silniejszy Moroi się staje. Trochę był szybki, jak...
No. No, był szybszy, ale mieliśmy... Nie wiem, ile ty miałeś, ale ja miałem trzydzieści pięć teraz.
A miałem pewnie mało, bo ciągle siedziałem w tym.
No, to nie miałeś mniej, bo ja cały czas wychodziłem. To mogłoby być... Ale nie, bo nie ma tych, tych orbów. Czy ona czasem nie kamufluje jednego tego?
Czekaj, był stary dziadek.
Ale czy ona czasem nie kamufluje jednego dowodu?
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, chyba nie.
Dobra. Czyli co jeszcze bym musiał sprawdzić?
Kadzidło weź.
Mam.
I po pokoju pochodź trochę.
Ale to mogę.
I włączę stoper. Czekaj.
Czyli czekam aż zaatakuje i kadzidłem się obronić. To wezmę dwa alarmy.
To.
Później wezmę te karty.
Powiedz, jak już zrobisz.
Jak będzie hunt.
Ale w, no, w pokoju jego zrób. Powiedz, jak odpalisz.
Jak będzie hunt.
Nie, teraz! Bo...
Dobra, to trzy, dwa, jeden, odpalam.
Dobra. Rzucił.
Zostawiam ją to w tym pokoju i wychodzę.
No nie, musisz zostać, ej!
A, muszę zostać, dobra.
W jego pokoju bądź. Nie zaatakuje cię.
Na chwilę wyszedłem, na chwilę.
Dobra. Chill.
Znaczy, nawet z domu nie wyszedłem, tylko po tym.
Jeżeli cię zaatakuje po dwóch minutach, przy dwóch minutach, no to
Moroi.
to jest spirit.
A, to Spirit, no. Moroi.
A sprawdź mroźne.
Oj, dobra. Minus trzy, dobra.
To to jest Moroi. No to dobrze miałem zaznaczone. S?
O, to szybko wychodzić.
No, bardzo.
Dobra.
Dobra. Nie.
Bo był hunt.
To. Nie, nie było Hunta.
No. Byłby.
Byłby.
No.
Bo im słabsze są jego ofiary, tym silniejszy się staje, bo ty masz... No, nie.
Czyli Moroi. Tak, Moroi.
Tak, Moroi, Moroi.
Mm, jesteś w busie?
Ta, jestem, jedziemy.
Jadymy na ekran. Zostawiam ci zapalarę. No, tak. Dobra.
Moroi, sto trzydzieści dwa. Dobra, no to co widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Yy, no i co? Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. Na dole macie koment. W opisie macie mój Discord. Mm, no i co? I zapraszam też do dołączenia na konkurs na Discordzie. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku.
Siema.